Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony inspirowana uczuciami Ewa Argalska. Witam Was bardzo serdecznie. Jest to moja kolejna inspiracja dla sklepu Zielone Koty. Tym razem zdecydowałam, że przygotuję layout. Dawno już nie robiłam tej formy, więc chciałam przygotować coś takiego innego. Wykorzystuję tutaj papiery 4 Him od ScrapAndMe. Przygotowałam sobie mnóstwo różnych dodatków powycinanych z wykrojników oraz z dodatków do tej kolekcji. Mam tutaj też dodatki z kolekcji Natural Beauty od Alchemy of Art. I z tych elementów, które tutaj pokazuję, właśnie ten layout chcę przygotować. Mam też ścinki, które zostały mi po innej pracy. Też chciałabym je tutaj wkomponować w całą tą pracę. Z tego arkusza w szachownicę docięłam sobie taki fragment o szerokości około 12 cm. Radełkiem przejeżdżam bok, tak żeby go troszeczkę podnieść i nadać takiego ciekawszego, fajnego efektu, takiej delikatnej faktury. Teraz mniej więcej planuję sobie, gdzie rozłożę kompozycję. Ta główna będzie po lewej stronie, tam gdzie była ta mata na zdjęcie, a po prawej będzie ta druga kompozycja, tam gdzie położyłam tego czarnego taga. Teraz chciałabym troszkę rozbielić sobie to całe tło i delikatnie przyćmić te napisy, więc tuszem akrylowym, bo akurat z białych farb został mi tylko ten tusz akrylowy, właśnie rozbielam. Po lewej stronie zrobiłam sobie taką małą próbkę, żeby zobaczyć, jak to w ogóle będzie wyglądało. No i teraz już tak, jak widzicie, tym pędzlem po prostu w miejscu, gdzie będzie takie przejście pomiędzy tymi dwoma kompozycjami, dodaję troszeczkę tego białego koloru. Wszystko podsuszam delikatnie nagrzewnicą. Nagrzewnicy używam zarówno z tej frontowej strony, jak i od spodu, żeby ten papier za bardzo mi nie falował. Papier od ScrapAndMe jest bardzo gruby, więc naprawdę fajnie do takich mediowych rzeczy się nadaje. I tutaj jeszcze postanowiłam dodać troszeczkę białych chlapań, bo nie chcę całej pracy później chlapać na biało, ale tak spod spodu chciałabym, żeby właśnie te białe chlapania mi jakby wystawały, żeby po prostu były pod spodem. Podsuszam sobie to nagrzewnicą i tak samo i z przodu, i z tyłu. Ten proces troszeczkę trwał, więc tutaj te fragmenty powycinałam i później jeszcze stwierdziłam, że troszkę tutaj czegoś mi brakuje. Myślałam, że fajne odbitki wyjdą tym białym tuszem, ale niestety w ogóle go nie było widać, więc wzięłam tusz taki szary. On jest z zestawu czterech takich tuszy z Archivala. Link oczywiście do produktów będzie w opisie filmu. Tutaj wykorzystuję taki fajny stempel ze Studio Light. On niestety już jest niedostępny, ale w linkach też będzie inny stempel, równie fajny, który też bardzo lubię. Generalnie chodzi o to, żeby tutaj jakiś taki fragment takiego tła dodać. Można też zrobić wzór na przykład przez maskę. To jest na razie takie bardzo delikatne, ale później jeszcze na końcu zobaczycie, że <laughs> jeszcze tutaj troszeczkę tego stemplowania będzie tak, żeby ten efekt fajnie wzmocnić. No i zabieram się teraz już za układanie całej kompozycji. Tutaj przyklejam tą szachownicę. Tak jak widzieliście, tak nie do końca wysmarowałam tym klejem brzegi, bo chcę, żeby delikatnie ten papier mi po brzegach odstawał. Na takim efekcie tutaj wyjątkowo mi zależy. No i tak jak widzicie, mam tych dodatków tutaj naprawdę dużo i z wykrojników, i powycinanych takich elementów z kolekcji. Tutaj wpadłam też na taki pomysł, żeby pod kompozycją umieścić kopertę, taką małą. W środku tej koperty będzie tag i na tym tagu będą wklejone życzenia, ponieważ ten layout będzie prezentem. Więc taka skrytka na życzenia tutaj się znajdzie. Myślę, że to jest fajny pomysł. Tu układam całą kompozycję, więc myślę, że ten fragment troszeczkę no, przyspieszony to on już jest, ale zostawię Was tutaj z muzyką i wrócę do Was jeszcze pod koniec tego filmu. Także zostawiam Was z muzyką i słyszymy się za chwileczkę.
Jestem z powrotem, zbliżam się tutaj już do samego końca. To już takie ostatnie detale, wykończenia. Tak jak widzieliście, dodałam też tutaj taką niteczkę, z której stworzyłam w tych kompozycjach też dosyć fajny element i teraz właśnie dodaję jeszcze stemplowanie, ale już tym razem czarnym tuszem, bo już dokładnie wiem, gdzie one mają być. Chcę je tak wyróżnić tutaj fajnie, więc ten szary już byłby za jasny, brązowy tak jakoś nie bardzo mi tu będzie pasował, bo mam też czarne elementy tu, więc Chciałam też tą czerń troszeczkę podkreślić. No i jeszcze chlapania. Oczywiście <laughs> chlapania muszą być i zdecydowałam się na chlapania w kolorze czarnym, tak żeby też właśnie te wykrojniki, te elementy z wykrojników czarne tutaj fajnie podkreślić. Troszkę też chlapię to miejsce, gdzie będzie zdjęcie. Już później na zdjęciach inspiracji zobaczycie ten layout już taki gotowy ze zdjęciem. No i jeszcze na koniec, już poza filmem, poza kadrem, dodałam też napisy, które właśnie do tego zdjęcia będą dopasowane. Także już tego nie nagrałam, bo zastanawiałam się właśnie ostatecznie, jakie zdjęcie tutaj wykorzystam, więc chciałam te napisy też dobrać po prostu do zdjęcia, tak żeby ten layout tworzył taką fajną, spójną całość. I na końcu jeszcze wstawiłam Wam właśnie zdjęcia, gdzie pokazuję, jak on już wygląda tak ostatecznie, jak już te napisy są dodane. A tutaj jeszcze przypomniało mi się, że przygotowałam sobie takie fajne metalowe tryby i też te metalowe tryby chcę gdzieniegdzie w tej kompozycji dorzucić. Przyklejam je na klej introligatorski, zostawiam to tak na płasko, nie ruszam tego. Jak to wyschnie, to uwierzcie mi, że to się naprawdę będzie super trzymało. I tak prezentuje się ta praca z bliska. Dziękuję Wam, że tutaj byliście, że oglądaliście i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!